Witam Was serdecznie. Mam następnego przybysza. Następnego przybysza. Tamte dwa koty ktoś mi ukradł. Odrobaczyłem je, założyłem im obrożę i zginęły. Tutaj jest, tu przecież się przybłąkał następny. Następny jakiś taki widać, że też zarobaczony. Tam gdzieś jeszcze mam tabletki na robale, to mu dam. Nakarmię go, napoję. Niech sobie wcina. Nie mam imienia jeszcze dla niego, ale nie będę dawał mu żadnego imienia. Nie będę mu dawał imienia tylko dlatego, że i tak zniknie, i tak zniknie. Tu widać, że to jest samiec, także on sobie pójdzie tak czy inaczej. No, to tyle z nowości. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. No, pyszczor się najadł. Ja szuka miejsca do spania. Pyszczor się najadł, szuka miejsca do spania też. Ale on coś ma, jakieś robale ma, bo widać, że z oka mu leci. Z oka mu leci. Oko ma spuchnięte. Oko ma spuchnięte, to albo walczy z jakimś kotem, albo ma tą potrząsa łbem, czyli ma jakiegoś robala. Ma jakiegoś robala. Widzicie tą pyszczek? No ja z nim do weterynarza nie będę jechał, bo i tak kot odejdzie. Zabawka po tamtych kotach. Ale on się nie bawi, nie chce się bawić. Widzicie, jak on trząsie łbem?
No dobre.
Ma tam coś w tym. W oku.
No dobre.
W oku albo w uchu, ale widać, że cała strona. No zobaczymy, jak się będzie, jak się potoczy. Jak się potoczy dalej sytuacja. No, powinien sobie dać radę.